Nie mam pojęcia. Czekajcie, bo ja tutaj mam pilocik taki, tylko ja nie mam zbyt duży... Dobra, postaram się wycelować kolor zielony. Czekajcie, pokażę do kamerki. Mam taki pilocik tutaj.
O, proszę.
No, ja tu wiesz, ja tu pełna profeska jest, ja tu całe stanowisko, że tak powiem. Jak jest Stanowski, to mam stanowisko. Dobra, widzowie, i teraz musimy nawigować.
No, to powiem ci, że gdybym ci pokazał, jak moje puchary są eksponowane, miałem pokazać, bo ty się chwalisz swoimi, to ja pokażę swoje, dobra?
Czekajcie. O! Nie wiem do książki. Dobra. Oka dla widza tutaj puchary. Widzowie...
Widzowie, tutaj są moje puchary.
O, w najbliższym
Ładne? Poczekaj, może mogę wyciągnąć.
Zaraz zobaczymy. Wow!
Czekaj.
Wow!
Tu jest puchar.
Elo!
<laughs> Siata z Ikei.
Puchary.
Czekaj.
Ale jakie profesjonalne.